Dzień szósty naszej podróży rowerowej ze Szprotawy do Palermo. Pogoda nam dopisywała. Mimo wczorajszej ciężkiej nocy w Pilźnie, jazda na rowerze nie sprawiała nam trudności. Dzisiaj jedziemy do kasyna w Rozwadowie, bo Michał dostał się do turnieju pokera.
Dobra, prawdziwy podjazd numer jeden. dziewięć stopni nachylenia, trzysta metrów wysokości wyżej. I co? Jedziemy. Pragnę przypomnieć, że jestem kompletnie obładowany. Na plecach mam gitarę. I zrobiliśmy już sześćdziesiąt kilometrów dzisiaj. No i mógłbym tak dalej w sumie gadać, jakie to życie ciężkie, ale myślę, że to już zaraz koniec. Dobra, tutaj podjazd już się kończy. Jakby kogoś interesowało, gdzie to się znajduje. Jest to w Czechach. Za miejscowością Labud, razem pisane. I w, zdro- y, w stronę Rozwadowa. Dokładnie za, za tą miejscowością Labud. Pozdrawiam. No, chyba tak. O Jezu. Dobra, mamy to.
Rozwadów to małe miasteczko, ale kasyno jest pierwsza klasa. Przejechane osiemdziesiąt kilometrów i niestety Michałowi się nie udało, ale życzymy mu szczęścia w przyszłych rozgrywkach.